Dzisiaj czas na następny filmik o La Lidze Santander. Wczoraj był filmik o Realu i Barcelonie, a dzisiaj o Atletiku Bilbao, wielkiej instytucji, naprawdę dobrej drużynie, której niestety teraz nie idzie. Dlaczego? No przez politykę transferową, szczerze, nie będąc fanem Athletic Bilbao, nie śledzę tyle, no śledzę tak, ale nie oglądam tych meczy Atletico Bilbao, no chyba że grają przeciwko Sewilli, Barcelonie albo Realowi, to wtedy oglądam mecze Atletico Bilbao, ale tak ogólnie nie oglądam, po prostu boję się troszeczkę o to, że ta drużyna no zaliczy jeszcze większy zjazd, jaki nie wiem, czy to możliwe zaliczyć jeszcze większy, czy będzie to taki zjazd, jak <laughs> zaliczyło Deportivo de la Coruña, mam nadzieję, że nie. Dlaczego mówię o tym? Bo Athletic Bilbao ma taką politykę transferową, nie wiem czy wiecie, że może ściągać, a raczej ściąga, bo nikt do, nie zmusza Athletic Bilbao, no ściąga piłkarzy, którzy grali w kraju Wasków albo y, po prostu są Waskami. No i ta polityka naprawdę ogranicza y, możliwości Athletic Bilbao, chociaż jeszcze pięć sześć lat temu to działało i jeszcze pięć sześć lat temu Athletic Bilbao było drużyną, która walczyła o nawet o Ligę Mistrzów, to teraz to naprawdę obniża loty drużyny. Yy, daj mi przykład. Odszedł Kepa Arrizabalaga. Yy, pamiętacie, to osiemdziesiąt milionów kosztował. No powiecie w sumie, no i co, Kepa jest słaby, ale w Athletic Bilbao naprawdę Kepa świetnie bronił. Mam nadzieję, że po prostu poprawi mu się forma, jaką ma w Chelsea, że pokaże swój prawdziwy potencjał w drużynie Franka Lamparda. Odszedł, tak jak mówię, Kepa za osiemdziesiąt milionów, a nikogo nie ściągnęli. No dobra, przyszedł z Cantery, czyli z drugiej drużyny Bilbao, przyszedł Unai Simon, który według mnie ma większy potencjał niż Kepa Arrizabalaga i broni lepiej w decydujących spotkaniach. Przyszedł też, a raczej odszedł też, przepraszam, Aymeric Laporte, bardzo no, solidny defensor, do Manchesteru City. Teraz nie pamiętam jego ceny, ale wahała się między sześćdziesiąt pięć a siedemdziesiąt milionów euro. A kogo ściągnęli? No Inigo Martinez, a dobra, dobry defensor, ale stary już jest, bodajże ma trzydzieści lat, jeśli się nie mylę.
Właśnie Inigo Martinez, czy tam dwadzieścia dziewięć, nie jestem pewien. I ściągnęli właśnie Martineza, no, który jest o wiele słabszy od Aymerika Laporte. Oczywiście, no, mając tak ograniczony rynek, ograniczony oczywiście, bo jak mówiłem, przez politykę transferową, no kogo, no nie można oczekiwać wielkich transferów. Ja mam nadzieję, że Athletic Bilbao wreszcie zmieni swoje podejście względem polityki transferowej, ponieważ teraz jest tak, że jeśli się zaoferuje piłkarzowi, młodemu piłkarzowi raczej przyjście do Atletico Bilbao i przyjście do Realu Sociedad, ci wybiorą Real Sociedad. Dlaczego? Bo młodym, młodym piłkarzom zależy najczęściej na kwestiach sportowych, a nie finansowych, bo w finansowych no, przewagę ma Athletic Bilbao, ale w Real Sociedad możesz występować w europejskich pucharach, pokazywać się w Europie właśnie w drużynie Imanola Alguacila, a w Athletic Bilbao nie masz takiej możliwości. W zeszłej kolejce pierwszy w La Liga był Real Sociedad, piętnasty był Athletic Bilbao. To pokazuje różnicę. Athletic Bilbao ostatnio przegrało z Osasuną. Osasuna waha się między dziesiątym a dwunastym miejscem, więc no nie wierzę, że akurat coś się pozmienia w przyszłości w Atletico Bilbao. Mieli ściągnąć Higuaina. Oczywiście, powiedzmy, przecież Higuain nie jest Baskiem. Higuain nie występował w kraju Basków, ale Higuain ma dziadka z kraju Basków, ale jednak nie przyszedł do Athletic Bilbao. Fer- Fernando Llorente, którego z pewnością znacie ostatnio z występów w Spurs oraz w Napoli. To jest wychowanek Athletic Bilbao. No, zmarnowany talent niestety hiszpańskiej piłki, jednak on nie przyszedł. Rafael Alcorta, dyrektor sportowy, no nie umiał go ściągnąć. Może bardziej mu zależy granie na, w europejskich pucharach niż po prostu powrót do swojej drużyny. E, dajmy przykład też. Odszedł, a raczej zakończył karierę a Aritz Aduriz. Teraz mówię o tym, co się dzieje jakby sportowo, oczywiście. A kogo kupiło Atletico Bilba, Athletic Bilbao? Asiera Villalibre. Z pewnością nie znacie tego imienia, bo ja przed tym też nie znałem. Patrzę, patrzę, Asier Villalibre w przeszłości grał w Lorce. Lorca występuje nawet nie w Segunda División, a w Segunda B, czyli na trzecim szczeblu w Hiszpanii, więc to pokazuje też, że po prostu um, obniża jakby rywalizację Iñakowi Williamsowi i Iñaki Williams w tym, w tym momencie może po prostu sobie czasami odpuścić na treningu. No i też kiedy się pojawiają piłkarze jak Oihan Sancet, który w meczu z Barceloną w zeszłym sezonie naprawdę bardzo dobrze zagrał na Camp Nou, to od razu jest, tam się cieszą, wszystkie, wszyscy skaczą, euforia w Athletic Bilbao, a w końcu w następnym sezonie on nie gra, Inigo Cordoba też w zeszłym sezonie zaczął grać, a w tym sezonie nie ma minut, więc no mam nadzieję, że zmieni się właśnie w drużynie Gaizki Garitano, zmienią się rzeczy. W zeszłym sezonie dziesiąte miejsce, chociaż byli blisko europejskich pucharów, ale ostatnim, w ostatnich pięciu meczach zdobyli tylko dwa punkty, przegrywając cztery zero z Leganés, a dwa sezony temu no byli siedemnaście oczywiście. Wszyscy mieli nadzieję, że kiedy przychodził właśnie dwa lata temu Gaizka Garitano do Athletic Bilbao, że on wyciągnie ich kryzys, z kryzysu, ale to nie na długo. Athletic Bilbao dalej no nie umie jakby przez ostatnie trzy lata przejść tej bariery jakby między dziewiątym a pierwszym miejscem. Oczywiście pierwszego, pierwszego nie zajęli od wielu, wielu, wielu lat, ale wiecie, o czym mówię. No nie grałem w europejskich pucharach. Athletic Bilbao mimo no, świetnie, że mają dużo pieniędzy, ale to im nic nie daje w kwestii sportowej. To by było na dzisiaj. Cześć, dajcie suba i pa.